To tylko
A tutaj ktoś ma domek, tak? Kto jest mama?
Ja. Tak.
Tort. Już pierwsza część urodzin się rozpoczyna.
Tak.
Buzieczki już są nawet.
Chyba się dziecko nie zorientowało. Udało się. A.
Tata!
O, tak. Nie, to przyjeżdżałem do babci na wakacje.
Punkt spotkań miejscowego folkloru. Pusty. Nie ma ani jednego gościa, który się dezynfekuje od środka. Dziś bieg 5 km po górkach, a może więcej zobaczę. Przyszedłem zobaczyć, czy są ludzie w lesie. Słuchajcie, pierwszy kawałek lasu, nie ma ani jednego człowieka, więc jest super. Musiałem się zatrzymać i sfilmować ten piękny widok. Nowa ścieżka i dopiero spotkałem pierwszego człowieka. Jedna mama z dzieckiem i to na razie dwie osoby. Statystyka. Widziałem 4 osoby, z tego 3 w lesie. I zobaczcie, jest pusto. Nikogo nie ma, można biegać. No to go. Patrzę na chodnik w lewo, w prawo, nikogo nie ma. Z powrotem, koniec chodnika. Właśnie przebiegłem 3 km, jeszcze mam 2 przed sobą. Zbiegnę tędy, a biegnę po drugiej stronie. Buuu, ale nam wycięli. Tutaj też. 4 osoby przy pogórkach, więc biegłem, żeby nie biec tamtędy. To razem 10, 5 km zrobione. Wejdę w las i coś wam powiem.
Spacer do domu. Zobaczymy, ile stąd jest. Koniec 500 metrów. Nie planowałem dzisiaj bić rekordu. Dzisiaj planowałem zaliczyć, ile się da górek. Na tym kończę dzisiejszy trening. <clears throat> Ale chciałem Wam jeszcze coś powiedzieć na temat systemu odporności, co ma wspólnego bieganie z odpornością. Jak wiecie, mamy układ limfatyczny i ten układ limfatyczny nie ma serca i przepompowywuje się w nim wszelkie płyny, które działają na zasadzie grawitacji. Ma takie zapadki, kiedy opadamy w dół, zapadka się otwiera, limfa przedostaje się wyżej. Kiedy wylądujemy, zamyka się i systematycznie te wszystkie płyny idą do góry. A w tych płynach są wszystkie toksyny, zabite bakterie, niezabite i to wszystko do systemu idzie do układu krwionośnego, a potem jest wydalane przez nasz organizm. Także oczyszczony układ limfatyczny to większa odporność dla naszego organizmu i daje to niewiele sportów, a na czele tych sportów króluje bieganie. Dzięki właśnie bieganiu można oczyścić układ limfatyczny i zwiększyć odporność własnego organizmu. Trochę jeszcze ciężko łapię oddech, ale mam nadzieję, że zrozumieliście, co powiedziałem. Jeżeli to schrzaniłem, to wytnę, a wy pomyślcie o dbaniu. Jeżeli nie możecie w tym momencie biegać, to weźcie skakankę w domu i poskaczcie na skakance. Myślę, że 15 minut takiego skakania też trochę da, chociaż nie jestem do końca przekonany, że będzie to taka sama dynamika jak w biegu. Człowiek chodził, biegał od tysięcy lat, milionów lat, zanim byliśmy jeszcze Homo sapiens. Homo erectus już miał ścięgna Achillesa, więc musiał biegać i nasz układ przyzwyczaił się, że w ten sposób można się oczyszczać. 540 metrów do domu, niewiele się pomyliłem. Ogłoszenia, ogłoszenia. Ja to jestem grzeczny obywatel. Siedzę w domu i nawet nie wiem, jakie ogłoszenia są na sklepie naprzeciwko mnie, bo do niego też nie chodzę. Od 1 kwietnia wchodzą nowe zaostrzenia i powiem Wam, że jest tego dużo. Musicie sobie wejść na stronę ministerstwa oficjalną. Link Wam puszczę niżej i zobaczycie dokładne wytyczne, o co chodzi. Część już było dzisiaj na Onecie, a część muszę <clears throat> doczytać i sprawdzić i zobaczyć, co będzie. Także jest co czytać. Miłej lektury.
Żeby nie popełnić błędu i nie zapłacić 30 tysięcy kary. A wszystkich zainteresowanych, jak wygląda impreza na kwarantannie, jak wyglądają urodziny na kwarantannie, zapraszam do drugiej części filmu, bo tam będzie nasza właśnie dzisiejsza impreza związana z urodzinami Oliwki.